LEGO City 60033 Arktyczny łazik lodowy. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę badacza Arktyki z akcesoriami, pojazd o wymiarach 10 cm wysokość, 12 cm długość, 6 cm szerokość, który posiada kabinę kierowcy, liczne światła, radar, antenę, gumowe bieżnikowe opony oraz obrotowego żurawia z mocnym hakiem. W zestawie mamy także przeźroczystą niebieską bryłę lodu z zaczepem na hak oraz kryształ. Nie zabrakło tu także kaptura badacza Arktyki, piły tarczowej, kilofa, krótkofalówki. Możesz połączyć ten zestaw z LEGO City 60036 Arktyczna Baza, aby zorganizować poważną wyprawę naukową. Zestaw składa się ze 113 elementów. Z tym arktycznym łazikiem lodowym dotrzesz nawet w najbardziej niedostępne zakątki tej jakże mroźnej krainy. Pojazd ten jest niezwykle wytrzymały, a do tego wyposażony jest w liczne światła oraz gąsienice, dzięki którym świetnie poradzisz sobie w lodowym terenie. Pojazd ma także radar i antenę, które zapewnią kontakt z zespołem pomocniczym. Możesz pomóc badaczowi Arktyki odkryć ukryte w lodzie sekrety za pomocą kilofu i piły tarczowej. A mocny obrotowy żuraw pozwoli na umieszczenie znaleziska w pojeździe, by dotrzeć tam, gdzie jest bezpiecznie i gdzie można zbadać to, co odkryliście. A może ty masz już inny scenariusz na zadania dla arktycznego łazika lodowego?